Baczność! Apel pamięci. Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczpospolitej, mieszkańcy gminy Miechów, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. W sto sześćdziesiątą drugą rocznicę Bitwy Miechowskiej przekazujemy pamięci pokoleń waleczne czyny i mężnego ducha naszych pradziadów, którzy w tym miejscu siedemnastego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku stanęli do walki o wolność, całość i niepodległość ojczyzny naszej. Stajemy do apelu pamięci, aby oddać cześć żołnierzom powstańcom, którzy złożyli swoje życie na ołtarzu ojczyzny, a ich prochy spoczywają w wielu, często bezimiennych mogiłach na terenie całego kraju. Oddajemy hołd powstańcom, którzy przeżyli powstanie i zmarli jako sędziwi bohaterowie, a nieliczni z nich doczekali wskrzeszenia wolnej i niepodległej Polski w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Chyląc w pokłonie głowy przed mogiłami żołnierskimi, wzywam do apelu Emanuela Moszyńskiego, dowódcę pierwszego plutonu Żuawów Śmierci, Jana Tomkowicza, dowódcę drugiego plutonu Żuawów Śmierci, Franciszka Wędrychowskiego z plutonu Żuawów Śmierci, Kazimierza Straszewskiego, dowódcę plutonu Kosynierów, Michała Huwal-Dobrzańskiego z plutonu Kawalerii, Kazimierza Szyperskiego z plutonu Kawalerii, Flodia-, Floriana Bema z plutonu Strzelców oraz blisko dwustu powstańców ze zgrupowania Apolinarego Kurowskiego, poległych i zmarłych z ran w wyniku Bitwy Miechowskiej siedemnastego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Stańcie do apelu! Wzywam ofiary cywilne Bitwy Miechowskiej, burmistrza Pawła Piotra Orzechowskiego, bestialsko zamordowanego, gdy próbował powstrzymać rabunki i mordy żołdaków moskiewskich, Franciszka Góraka, Mikołaja Kułagowskiego, woźnego powiatowego w Miechowie, Piotra Ogrodzińskiego, Ludwicha Weinrycha, Mariannę Sowa oraz innych mieszkańców Miechowa zamordowanych przez moskiewskich soldatów spalonych żywcem w płonących domach, zmarłych z odniesionych ran. Stańcie do apelu! Wzywam mieszkańców Miechowa, którzy w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy do tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery włączyli się czynnie w walkę o wolność ojczyzny, stając z bronią w ręku w szeregach różnych partii powstańczych oraz działaczy Miechowskiej Organizacji Cywilnej. Wzywam powstańców styczniowych, którzy w bitwach pod Miechowem, Sosnówką, Świętym Krzyżem, Bodzentynem, Małogoszczem, Suchedniowem, Wąchockiem, Opatowem, Stefankowem, Bobrzą, Chrobrzem i Grochowiskami oraz w wielu innych miejscach walczyli za wiarę katolicką i ojczyznę, pozostając jako żołnierze niedoścignionym wzorem zapału, ofiarności i trwania w nierównej walce w, cię-, w jak najcięższych warunkach fizycznych. Stańcie do apelu!
Wzywam kapelanów oddziałów powstańczych, księdza Agrypina Konarskiego, księdza Serafina Szulca, księdza Kacpra Kotkowskiego, ojca Antoniego Majewskiego, księdza Izydora Ciąglińskiego i wielu innych bezimiennych bohaterów stanu duchownego. Wzywam Rosjan i Ukraińców, którzy opuścili szeregi wojska rosyjskiego i przyłączyli się do oddziałów powstańczych, będąc dla innych wzorem poświęcenia i bohaterstwa aż do ofiary własnego życia. Wzywam działaczy organizacji cywilnej powstania, którzy zapewniali warunki do funkcjonowania oddziałów powstańczych, organizując i dostarczając broń, zaopatrzenie, żywność, informacje o nieprzyjacielu, za co stawali się ofiarami represji carskich, płacąc za swoją patriotyczną postawę utratą życia, zsyłką na Sybir lub konfiskatą majątku. Stańcie do apelu! Stańcie do apelu, uczestnicy powstania styczniowego, polegli w walce, zmarli z odniesionych ran, straceni w miejscach kaźni, zmarli na zesłaniu na dalekim Sybirze, a także powstańcy weterani spoczywający na cmentarzach całej Polski i Europy. Przelana przez was krew nie poszła na marne. Legioniści i żołnierze Józefa Piłsudskiego zrealizowali wasze niespełnione marzenia i w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Polska odzyskała niepodległość. sto sześćdziesiątą drugą rocznicę Bitwy Miechowskiej, wolnej i niepodległej Rzeczpospolitej składamy wam cześć i hołd pamięci. Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Przejmij ładunki. Salwy honorowej, gotuj broń! Salwą!
Delegacje do złożenia wiązanek kwiatów. Marsz!